Witajcie na kanale MaiGra, Maciej z tej strony. Nie zgadniecie co. Astral Radiance, kolejny booster box. Jest to przedostatni z mojego case'a. Mam nadzieję, że wylosowałem takiego z alt artem, bo nie wiem, czy pamiętacie. Średnia ilość alt artów na case'a to powinno być dwa. My do tej pory trafiliśmy jednego, ale chciałbym tego drugiego booster boxa przytrzymać sobie, zamknąć półeczkę i tak dalej. Wiecie, dlaczego tak robię? Bo nie lubię wyjmować booster boxów z case'ów. Wydaje mi się, że booster boxy w case'ie mają wartość premium i wolę się tego trzymać. Natomiast, yy, no, to może otwórzmy sobie. <clears throat> Natomiast booster box luźno, wiem, że są łatwiejsze do kupienia, sprzedaży, ale jeżeli ktoś ma zamiar trzymać na długo, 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 no to myślę, że to nie powinno mieć znaczenia. Im więcej booster boxów ktoś chce kupić, no to tym rozsądniej byłoby trzymać je w case'ie. Dobra. Tworzymy sobie tak na spokojnie, powolutku. <clears throat> A dzisiaj to może pogadamy o inwestycjach, co w Pokémony? Bo pojawiło się coraz więcej tematów. Nawet widziałem to u innych youtuberów, znaczy rozm- Uuu, tu się coś świeci. Nie, tęczowe. O nie. <laughs> Nie, znowu tęczowy secret. Czemu nie złoty? <laughs> Nie. Dobra, kartę energii na dół. Będę odkładał trenerki gdzieś tam do tyłu. Matko jedyna, błagam, żeby to, żeby to był tęczowy, chociaż dobry drop. Okej, co to jest? Trener. O nie. Ka- Kamado. Ech. No cóż. Pierwszy, pierwsze trafienie. No, to wracając może. Nie wiem, czy on będzie w ogóle dziesięć euro wart. Wydaje mi się, że nie. Dobra. No. dwa, trzy, cztery. Dużo, dużo, dużo komentarzy na temat tego, jak to się nie opłaca inwestować w Pokémony i, i tak dalej. No jesteśmy teraz na rynku bessy. Myślę, że to nie jest zaskoczenie. Bardzo dużo ludzi nie ma po prostu pieniędzy na coś takiego. Grozi nam stagflacja. No i, i jakby nie ma dodatkowych środków, żeby się bawić w jeszcze y, zabawę inwestycyjną w takim rynku spekulacyjnym, jakim są chociażby Pokémony, czy każde inne T C G. Bo to nie chodzi tylko o Pokémony, ale tak naprawdę o wszystko. Nawet akcje, nawet Bitcoin. W tym momencie, jak ja teraz siedzę, no jest to druga połowa czerwca, no i Bitcoin już uderzył poniżej dwudziestu tysięcy, już zjechał poniżej tego naszego ostatniego A T H, poprzedniego A T H. I to teraz tak ludzie się pytają, czy to już jest moment, żeby kupować Komodo w wersji zwykłej. Darkrai. O, fajnie, że Darkrai. No bo przecież on już spadł Od szczytu do dołka miał chyba z siedemdziesiąt parę procent. No to jest dużo, nie? siedemdziesiąt parę procent być w plecy to nie jest fajne uczucie. Oczywiście z Pokemonami wydaje mi się, że to jest niemożliwe do uzyskania. No ale kto wie, kto wie jakie czasy przyjdą. A, Kamado powinien być tu. Chociaż przyznam, że byłbym przeszczęśliwy. O, Magneton. Przeszczęśliwy, jakbym mógł e, kupić jakieś produkty Pokémon na wyprzedaży w, e, w, od magazynierów. Od tego, tego, no. O matko. Dystrybucji. Ale wydaje mi się to niemożliwe. Wiem, że tam na przykład Magica, Magica jest, jest szansa, że, że można tak trafić, no bo Magic ostatnio y, nie ma szczęśliwej, pa szczęśliwej pasy. Ten jeden set im się udał, ta Kamigawa. Ale oni co chwilę mają jakieś sety i po prostu ten, ten najnowszy chyba Commander Legend dwa, tak? Jak ktoś się zna na Magicu, to może powiedzieć. No to nie, nie cieszy się popularnością. Więc yy, może być na wyprzedaży. Z Weiss Schwarza Hololive trzyma się dobrze, ale można zamawiać Wyrdeer Full Art. O nie, <laughs> mamy już tego Full Arta. Co to się dzieje w tym boksie? O nie. No to chyba trzeba będzie otworzyć jeszcze kolejnego boksa, żeby, żeby się naprostowało. Chyba wziąłem złego boksa. Uuu. Feather Ball. Energy Lotto nie mogę z tej karty, że ona wróciła. No. I Hawlucha Radiant. I widzę też po e, na Facebooku w różnych ofertach, że bardzo dużo ludzi wyprzedaje swoje kolekcje. Można w ok cenach dorwać jakieś Eevee ewolucje, te alt-artowe, jakieś fałeczki do grania, sporo kolekcjonerskich sekretów. Naprawdę bardzo dużo ludzi się tego pozbywa. No nie dziwota, jeżeli czasy są niepewne. Gardevoir. Tego nie widzieliśmy jeszcze. Pierwszy, pierwszy trainer z galery dziś. Gardevoir jest fajne. Nie widzieliśmy w wersji angielskiej, ale widzieliśmy w wersji japońskiej. Już nie pamiętam, przy jakim to boksie było. Czy nie pamiętam? V MAX Climax chyba, nie? To było jakoś tak. <clears throat> Fajny set to był. Szkoda, że tak porozrzucali potem te charaktery, karty do różnych zestawów. Chociaż no troszkę rozumiem. A co mamy tu? Awaluga. Uuu. No i jeżeli ktoś ma środki, wie, że na przykład nic mu nie grozi, nie wiem, nie zwolnią go, podwyżki wszystkiego dookoła, ta inflacja jakoś go nie zubożeje masakrycznie, no to może sobie pozwolić na w tańszy sposób negocjowanie i kupienie różnych, znowu ty, kupienie różnych kart.
Ja jeszcze chwilkę się wstrzymuję. Chociaż jak widzieliście, jak, jak są licytacje polskich kart, no to biorę udział. A tak tych wszystkich... U, Vistar tam był. A tak wszystkich innych kart to na razie się wstrzymuję. W sensie... Myślę, że jeszcze jest trochę czasu. Podobno czekamy na dodruk Evolving Skies, więc może to popchnie te różne drogie Eevee ewolucje w dół. Darkrai V-Star. O, nie wiedziałem, że jest Darkraiowy. No, no ciekawe czasy, ciekawe czasy. I ciekawe, ile to potrwa. Ja zakładałem, że to może potrwać dwa lata, ale ostatnie właśnie tygodnie, zwłaszcza na krypto, yy, tak delikatnie chyba dają mi do zrozumienia, że te wszystkie smutne rzeczy już się dzieją albo się już wydarzyły. Bo ja zakładałem, że na przykład przebijemy to ostatnie A T H na krypto dopiero w, na jesieni. Wiecie, no możemy spaść, nie? Też zakładam, że krypto, czy Bitcoin spadnie nawet poniżej, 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 poniżej e, dziesięciu koła. Nie? Więc jeszcze, jeszcze, jeszcze trochę do dziesięciu koła. Ale jeżeli komuś się nie śpieszy i kupuje na długi termin, to już można brać. Ja już trochę biorę. Uuu, Starmie! Starmie V Alt Art. Bardzo fajny alt art. Jeden z fajniejszych. Starmie albo Garchomp właśnie. Takie super są. I Lilligant. Double pack. Okej, spoko. Ale napakowana połowa. Ciekawe, co będzie w tej drugiej. Dobra, chyba już. Czasami zapominam, że sam nie żyję w tym budynku, chociaż słyszę, ten budynek jest podobno tak stary, że słyszałem, że chcą go zburzyć. <laughs> Oby nie, bo nie będę miał biura. Będzie kiepskie. Dobra. Lecimy dalej z paczuchami. U, Mightyena. Mightyena trafiliśmy ostatnio w Elite Trainer Boxie. Swoją drogą, ten odcinek planuję pokazać no troszeczkę później, żeby tak nie rzucać tych wszystkich booster boxów w jednym tygodniu. Mam nadzieję, że dotrzymam tą obietnicę i to, co sobie pomyślałem. I myślę, że już o tej porze widzieliście przynajmniej jeden opening Uprising. Więc liczę na jakieś komentarze tutaj, czy ten Uprising wam się podoba, czy nie. Mam nadzieję, że trafiliśmy jakiegoś Marvela. Wyrdeer. Bo naprawdę te karty są bardzo ładne i wyglądają ko- kozacko. Naprawdę kozacko wyglądają. I rany, co tam się dzieje na tym korytarzu? To takie hałasy są. Dobra, to wiecie co, szybko przeskoczymy do końca. Okej, tu nic nie ma w tej paczce. Dobra, chyba już, chyba wreszcie już, bo naprawdę ile można czekać, jak się ludzie nagadają pod drzwiami. Straszne. O, kodzik do góry nogami znowu. No. Ja jestem ciekawy. Powiedzcie mi, ilu z was w ogóle zbiera całe sety? Bo ja ze zbierania całych setów zrezygnowałem tylko już na rzecz y, tych setów Holiday.
Natomiast nie widzę kompletnie powodu, żeby zbierać całe sety te zwykłe. Na przykład ten set, on nie ma naprawdę dużo kart, ale zobaczcie, ile jest hitów od holo wzwyż i jak dużo tego trzeba zebrać. Mnie już to trochę przeraża. Znaczy dobrze, że zwiększyli pull rate, nie? I łatwiej się je trafia, ale jednak tego jest wciąż gigantycznie dużo. A non-holo rarki to już w ogóle po prostu są warte tyle, co common uncommony moim zdaniem. Tak jak będę sprzedawał bulk, to już teraz będę do bulku dorzucał rarki. No bo one nie mają już takiej wartości w moich oczach. Oż, what, Hoothoot. Uuu, Hoothoot. Hoothoot <laughs> into Hoothoot into crap holo. No dobra, ale wracając do tego boksa. Mm, alt arta nie mamy, tego ze zwykłego setu. Starmie V jest zarąbista, tu się cieszymy, ale przydałoby się coś, nie wiem, Machamp, Dialga, coś takiego, wiecie. Spicy, jak to mówią, bo na razie nic nie jest spicy. Kamado to jest pewnie fatalny drop. Wyrdeera już trafiliśmy, znaczy cieszę się, że to jest Pokémon, ale po prostu mógł być <laughs> inny, bo tych full artów jest sporo. Fajnie, że Darkrai V-Star się trafił. No ale zobaczmy dalej, zobaczmy dalej. Voltorb, Rufflet, Ponyta, Purugly i Regirock. Nawet nie patrzę już, wiecie, czy powtarzają się hol, nie holo, zwykłe rarki. Ale na dziewięćdziesiąt procent już są powtórki tutaj w tej kupce, a to dopiero pół boksa. Dobra, cyk. A, już chciałem powiedzieć, że coś fajnego będzie, bo czarna ramka. Oto nasza czarna ramka. Buty, Togepi, Magnemite, Ralts, Sneasel, Mischievous, Keldeo i Hisuian Decidueye Full Art. Okej. Nie spodziewałem się. No to pewnie full artowo secretowych rzeczy już więcej nie będzie. Trochę szkoda. Ale fajnie, że jest full art Pokémon. Nie wiem, czy Decidueye swojego czasu był takim jednym z popularniejszych Pokémonów. W sensie z Alola to ja, naj, ja najbardziej go lubię. W tej wersji jest taki mech, ale to każdy Pokémon w tej wersji Hisuian jest taki mech. Może trochę fajniejszy jest Samurott, bo on się nie zmienił specjalnie. Tylko dostał drugi typ, ciemność, nie? O, tu coś się świeci. Chyba fałka zwykła. Ale zaraz zobaczymy. Fajnie, jakby to była fałka yy, full artowa. Nie full artowa, tylko z Trainers Gallery. Bo ostatnio mieliśmy pecha, te Trainers Gallery karty to były same te <laughs> Hisuian Decidueye. Dwie sowy już. Jeszcze Wistarowa sowa. I będą wszystkie sowy. A pamiętacie, że w jednym odcinku trafiliśmy wszystkie startery oprócz sowy. Dobra, to ilościowo, ilościowo jak my tu mamy na razie? trzy, sześć, siedem. siedem to już jest sporo. A dużo boksa nam zostało. Na razie jest napakowany. Może jeszcze coś trafimy ciekawego. Będzie albo seria właśnie czegoś takiego, albo jeszcze faktycznie coś trafimy. No najbardziej tego alt arta bym chciał. No wiecie, że ja tak stękam te alt arty, ale z każdą paczką szansa coraz mniejsza. Z każdym wyjętym full artem to już w ogóle. Pocieszam się tylko tym, że alt artów nie ma w secretach. Też są tam złote karty teraz. Wtedy wrzucali po jednej, dwie, a teraz wrzucili więcej. pięć holo. Niebezpiecznie się robi. Bo niestety holo zajmują te miejsca fajne. Dobra. dwa, trzy i cztery. Ciemność. Noctowl. Wiocha, Scyther, Dartrix, Eevee, Heracross, Mantine, Qwilfish, Avalugg i Registeel. Te Regi to chyba dali po to, żeby Regigigas miał jakiś sens. Ło. Bo naprawdę one nie pasują do tego setu. W ogóle Regi nie ma w, w Hisuian regionie. W Sinnoh nie ma Regi. Jest tylko Regigigas. I w starych grach to działało tak, że trzeba było z trzeciej geny zgrać Pokemony do czwartej geny i wtedy się odblokowywał Regigigas. A tu nie wiem, jak będzie. Znaczy, znaczy wiem, jak będzie, no po prostu się przechodzi małe labirynty i Regigigas się odblokowuje i on w ogóle jest do złapania w, w postgame, ale jako takie story dodatkowe. A nie, że sobie szukamy, szukamy, tylko no faktycznie trzeba iść i go złapać. Co jest takie w pewnym momencie zrozumiałe, bo tylko Darkrai i Shaymin są takimi Pokemonami. I Manaphy, jeszcze Manaphy właśnie, jeszcze Manaphy, których nikt nie wymaga do złapania, ale są. A druga połowa zdecydowanie gorsza, bo na razie praktycznie nic ciekawego nie trafiliśmy. Trainers Gallery też mi się wydaje, że już wykorzystaliśmy sloty. Jeszcze ten Radiant jeden się pojawi. Nadzieję, że to będzie Greninja, bo Greninja jakoś nawet schodzi. Jak wiecie, wystawiłem te pierwsze karty, nawet tam ludzie kupują. No nie, znowu zapychacz, a już się cieszę, że fałka. Okej, Sailin, Pawniard, Yanma, Drifloon, Sudowoodo, Sudowoodo, Tiful, który nie pasuje do tego setu. Cztery paczki do końca. No, zdecydowanie zwolniliśmy. Jeżeli to było wszystko, to trochę szkoda. O nie, to nie będzie wszystko. Chyba nie będzie wszystko.
No, nie będzie wszystko. Coś tutaj, jakaś fałeczka będzie. Magneton, zupa. Znaczy to nie zupa, tylko curry. Ja nie lubię curry, wiecie? Jakoś ten smak nie podchodzi. Psyduck i Garchomp! O! Garchompa nie widzieliśmy jeszcze. Zapomniałem w ogóle o tym Pokemonie. No fajnie, że się trafił. Jeszcze nie widzieliśmy Sneaslera. Nie? Tyle boksów otwartych, zwykłego Sneasler V nie widzieliśmy. Szkoda tego secreta, tylko pierwszy secret i od razu taki... W pierwszej paczce w sensie i słaby. Słaby, słaby, słaby. Na razie Elite Trainer Box. A, no tak, Greninja. Diancie nam zjadła ostatniego slota. Prawdopodobnie. To tak, Radianty są. Trainer z galery prawdopodobnie zaklepane. Full arty raczej też. Nie spodziewam się tutaj niczego innego. Jeden V-Star się trafił, cztery V-ki. No, pozostałe paczki raczej będą puste. No ale nie otworzymy się, nie przy... A widzicie. Kingdra Trainer z galery. Nie takie puste. Bardzo ładna karta. Cieszyłem się, jak, do, jak ją dorwałem w wersji japońskiej. Raz, dwa, trzy i cztery. No i raz, dwa. Dobra, jedziemy do końca. Puf, nic nie ma. Trenerka, trenerka. I cyk, koniec. Taki box. O, teraz lepiej widać. To mamy tak. sześć holo. Dużo, niestety. Trener z galery pięć kart aż, ale bez takich szaleństw. Po prostu cztery te charakter karty i Starmie. Starmie bardzo fajna. Najlepsze, najlepsze trafienie chyba to Starmie. Potem cztery V-ki, jeden V-Star, to tak po bożemu bym powiedział. Potem dwa full art Pokemony może być i jeden secret, więc też wygląda tak dość regularnie. cztery i cztery, osiem trafień. Czyli tak, osiem trafień, pięć trafień jest trzynaście. No. pięć trafień? pięć trafień, tak. trzynaście. No, można było żebrać czternaście, ale jest jak jest. Bez alt arta, więc wiecie, co to oznacza. Otworzymy szóstego boxa. Do zobaczenia.